Jak przed meczem mówiłem, nieważne jak ważne jest zwycięstwo, to zwycięstwo e, można powiedzieć, że wyszarpaliśmy. Pierwsza połowa, wiedzieliśmy, co będą grali, nie mówię, że nas zaskoczyli, ale ich agresja była większa niż nasza chęć zwycięstwa, nie wiem jak to nazwać. Ale to też e, skutkiem tego jest, że naszych dwóch podstawowych zawodników na piłce, czyli Krzysiek Szubarga i Igor Wadowski, dzisiaj nie mogli wystąpić, wystąpią w następnym meczu. Druga połowa zdecydowanie lepsza. Myślę, że w dziewięćdziesięciu procentach wykonaliśmy plan taktyczny, zdominowaliśmy i też na, des na desce zasłużone zwycięstwo.
Tak jak prowadziliśmy w pierwszej połowie, tak samo Arka zdominowała nas w drugiej. Narzucili swoje tempo gry, zdobyli kilka, kilka otwartych trójek z dystansu, co spowodowało, że no, z, narzucili swoje tempo i downieśli zwycięstwo do końca.
A czego mogło brakować, bo pierwsza połowa no, była koncertowa, szczególnie pierwsza kwarta i nagle jakby, nie wiem, brakło sił M K S, M K S-owi?
Wydaje mi się, że problem tkwi w tym, że nie wykorzystywaliśmy naszych zalet, nie, nie stawialiśmy dobrych bloków i nie atakowaliśmy gry w pick and rollu, co spowodowało, że nasze rzuty były forsowane, przez co nie trafialiśmy i rywale napędzali się zbiórką i szybkim atakiem.